Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Kamal, a to jest dwudziesty drugi odcinek z naszej serii Zagrajmy w Assassin's Creed Unity. Lecimy oczywiście na kolejną misję fabularną, sekwencja dziewiąta, wspomnienie drugie, spekulanci. Widzę, że dostaniemy jakąś legendarny widmowy kaptur, okej. I trzy punkty umiejętności. Zobaczmy, Marie Levesque wydaje przyjęcie w Le Pays Luxembourg, dostań się tam i zabij ją, nim wznieci zamieszki. Okej.
You were right. Marie Lévesque had men unloading the barges and taking the grain to the Palais du Luxembourg.
If the people think the royal family has been hoarding food in a time of famine...
Bedlam. Just the sort of thing Germain seems to thrive on.
Madame Lévesque is yours. I'll find the stolen grain and try to get it out of there before anyone finds it.
Stay out of trouble. Don't get caught.
Ja, nie da się złapać, to bardziej do nas chyba ta uwaga powinna być i do mojego nieudolnego gameplayu. <laughs> Dobra, lecimy. <clears throat> Odwołuję się tu oczywiście do poprzedniego odcinka. No dobrze, więc mamy kolejną misję w stylu Hitmana.
Help! Help! Someone help me! Hand over the powder!
A powiem wam szczerze, że ja tą misję chyba nawet pamiętam z mojego pierwszego przechodzenia gry.
If I could only get my hands on that guard.
Lovely party. You've outdone yourself this time.
Merci. Now pray excuse me, I need to see to my husband.
No, tą misję kojarzę. No dobra, to lecimy. Zbadaj obszar, stwórz sobie okazję. czterdzieści siedem wejść, okej. sześćdziesiąt strażników, dziewięć dzwonów, trzy elementy kolekcjonerskie. Wszystkiego dużo. Jak to Ubisoftu, im więcej, tym lepiej, ale to nie tak działa. Dobra, lecimy dalej. To, to, to taka tam mała anegdotka. Ech, dobrze. Przede wszystkim tak, zostawcie tego, tego farfocla, obrońmy tego kupca. Ała, no żeś mnie... Co jest, kurde, ty? Masz jeden diament, a ty mnie żeś prawie zabił. Kończy ci się lekarstwo. No, no co ty nie powiesz? Dobra, pogadajmy z tym gościem. Ja nie wiem właściwie, co on dla nas tu zrobi.
Merci, monsieur. Are you all right?
Fine, fine. If you can see me off safely, I promise you the show of a lifetime.
Far be it from me to ignore an artist in need.
Aha, no dobra, okej. O, tam widzę gamoni. Tylko kurde, to lekarstwo. Mam zero niestety. Wiecie co, poczekajcie, bo tu widzę sklep. E, skoczmy sobie na szybko do tego sklepu. Przedmioty... A czy ja mogę jednym guzikiem? O właśnie, uzupełnij wszystko, tak. Tego guzika poszukiwałem przez całą grę. Jak, jak zwykle jestem ślepy. Dobra, dzięki wielkie stary. Ej, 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 ej. Co wy mi tu robicie? Proszę mojego kupca zostawić. Jeszcze kolejni? No dobra. Ale okej, mam full lekarstwo, także spoko.
Dobra, z tymi sobie poradzimy, oni mają dwa diamenciki, więc nie powinno być problemu. Ale nie, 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 stary, bez, bez, nie, kurde. Skubany flashbanga rzucił. Dobra, pięknie. No i okej, udało się. Dobra, weź go, wykończ, zawsze sto punktów credo będzie na ulepszenia. No dobrze, co dalej? Nie wiem, czy on coś tu jeszcze będzie nam mówić, czy zapewni nam to miejsce faktycznie. No zaraz zobaczymy. Ja użyję sobie lekarstwa. I no i co? Nie wiem, no na razie idziemy, no dobrze. Ta misja może być, widzę, trochę dłuższa.
Thank you, my friend. I only wish I could reward you properly.
No need. The distraction will be more than enough.
What was that?
Nothing.
<laughs> Ardo, Ardo, ty lepiej za dużo nie mów. Fajerwerki do zwrócenia uwagi zabezpieczone. No dobrze, to poszukajmy kolejnych naszych jakichś celów. No bo teraz tak, mogę wejść do pałacu. Uratuj Tomasa Levesque. No dobrze, tylko jeszcze... Właśnie tu mamy jakąś okazję do wsparcia jeszcze.
What's to become of us, Michel? You're to be sent to the galleys. It was only a loaf of bread.
Dobra, otwórz drzwi wytrychem lub ukradnij klucz. Okej, tylko jak ja mam tutaj wejść w takim razie? No bo tutaj to na pewno nie wejdę, nie ma szans, nawet z przebraniem. Dobra, no musimy się ewidentnie wdrapać do góry.
Oh, Michel, je t'aime.
No żartujesz, stary? Weź ty umrzyj szybko z godnością, dobra. Okej, klucz mam ukraść tamtemu, tylko o kurde, na dole. Oj, może być tu lipa fest, wam powiem. Nie wiem, czy my damy radę się tu przekraść.
Cells are coming along nicely.
Oj, nie, nie, nie. Ze złej strony się ukryłem. Shit. Dobra, panowie, cichutko, cichutko, cichutko. Was, nas tu nie ma. Nie, dobra. Okej, dam się zabić, bo to nie ma szans już. No dobrze, to w takim razie jak się tu w inny sposób. Hmm. No w sumie jak tu już się dostanę do środka, to wtedy można by skorzystać z przebrania, podejść do tych dwóch i walnąć podwójne zabójstwo. To by miało sens wtedy. No serio mnie tu zrespiło. No dobrze. To lecimy raz jeszcze. Eee, dobra. Mm, tutaj podejdźmy, tak, okej.
It was only a loaf of bread.
Spoko. Ej, no wytyfy, co się dzieje? Ej, no jak oni mnie widzą? Przecież ty stałeś do mnie plecami, ty durny cieciu! Co to ma być do cholery? Nie, no nie rozumiem, naprawdę, to jest po prostu nieporozumienie jakieś. Chłop stoi do mnie plecami i mnie wykrywa, nie? No to jest naprawdę jak w Paydayu dwa.
Oh, Michel. Je t'aime.
Panowie, wy się naprawdę z Paydaya urwaliście? Gościu w ogóle stoi niewzruszony, nie wiem co on robi naprawdę. I zobaczcie co on robi. <laughs> Stary, ja tu jestem. <laughs> Co tu się dzieje? Nie mogę. Nie mogę, naprawdę. Czasami niektóre drewutnie w tej grze to jest przegięcie pały, serio. Weź ty już umrzyj z godnością, człowieku, i idźmy stąd. O który mnie widzi? Panowie, wy naprawdę jesteście tak irytujący, nie mam już siły, nie? Nara. O, możemy sabotować dzwona, to się przyda. Dobra. Eee, dobrze, tu sobie kucniemy. Ej, no co? Nie, no zaraz mnie coś powali, naprawdę. Gość jeszcze z aimbotem celuje w milisekundę we mnie. Co tam? No przestańcie strzelać. Arno, co ty robisz? No i znowu mi się zacięła postać. Eee. Weź go zabij. Dobra. Dobra, nie atakujmy za dużo, bo on mnie skontruje zaraz. Obrywaj. Dobra, poszło. Nie, no ale po prostu nie wierzę czasami, co się dzieje w tej grze. Użyłem przebrania i chłop nagle mnie wykrył z automatu w sekundę po prostu, nie? Jeszcze mają aimbota, po prostu celują od razu. To jest naprawdę momentami jakiś jeden wielki żart. Dobra, otwórzmy to. Co ty tam jęczysz tak? Już ci otwieram, patrz. Dobra, spadajcie stąd. Yy, aha, tam mnie widzi. No dobra. Eee, dobrze, co teraz? A, bo jeszcze tamte drzwi muszę otworzyć, okej. Dobra, byle żeby mnie tu nikt nie zo... Ktoś mnie widzi, ktoś mnie widzi. A nie, to czemu miałem żółtą obramówkę? Mnie nikt nie widzi przecież.
Just let me out.
No dobrze, to to się udało. Czyli dwa te boczne cele mamy zrobione. Ucieczka z więzienia rozpoczęta. No więc w zasadzie... O, i teraz możemy się dostać tutaj oknem. To jest dobry plan. Dobra, zaraz zobaczymy. Tu widzę, jeszcze mam punkt widokowy do synchronizacji, ale to w tym momencie mnie nie interesuje oczywiście. O, shit. Ale przypson. On się patrzy tam, nie? No dobra, to tego nie zabijajmy, bo on to zauważy. Arno, jeszcze lep- jeszcze gorzej mogłeś to zrobić. To jest po prostu dziabnąć go ostrzem. Eee. No i co teraz? Bo teoretycznie oni mnie nie widzą, ale mnie jednak widzą. Nie mogę, co tu się dzieje. Dobra, wespnijmy się tutaj. Pozbędziemy się was starą metodą. Chociaż, wiecie, z drugiej strony to mogę tam... Albo wiecie co, zróbmy inaczej. Czekajcie. Udało mi się ją zabić? Nie wiem, nie widzę. Czemu nie mogę jej dobić? No X D. Dobij ją. Dobij ją, żeby się wspomnienie załączyło. Nie, to tak nie zadziała chyba. Ja no jeszcze więcej tych pistoletów. Ludzie, wiecie, że nie strzela się w pomieszczeniach zamkniętych, bo można trafić jakichś cywilów. Chociaż w sumie co ich to interesuje? Ech. Niepotrzebnie zabijałem tego w oknie. Dobrze. To wejdźmy sobie jeszcze raz, przecież ja lubię wchodzić do pałaców tą i z powrotem, to jest takie sympatyczne zajęcie. Bardzo mi się podoba. Jest takie, prawda, można, można to wielokrotnie powtarzać, absolutnie. O, może tamtędy wejdziemy, czekajcie. No jakby wejść tutaj? Dobra. I tu mamy gościa, to na niego poczekamy. Nie, tylko on oczywiście nie podejdzie i pewnie... A nie, jednak podejdzie. Dobrze. I ruszajmy dalej teraz. Tylko problem w tym, że ja się muszę niżej teraz dostać. To może być przypał. Dobra, wiecie co? Spróbuję chyba z przebraniem. Albo nie będę próbował z przebraniem. Dobra, czy ktoś jest tutaj? Poczekajcie, gdzie ja muszę teraz się udać? W tą stronę niby.
Ej, co? Baba, ty sobie robisz jakieś jaja chyba teraz ze mnie. Czy wy to widzieliście? Co to miało być? Dlaczego ona mnie wykryła po prostu w... z prędkością nie wiem czego? Nie, no to co tu się przed chwilą wydarzyło, to jest jakiś cholerny żart. Naprawdę. Nie wierzę po prostu. Czemu ona tak nagle uciekła? Co to było, ja się pytam. Co to kurde było? Nie, no, no prze... Czemu wy idioci pierwsze co robicie to strzelacie? Nie robi się tak w zamkniętych pomieszczeniach. Zwłaszcza jak masz miecz. Ta jeszcze babka uciekła pół kilometra ode mnie. Ja nie wiem, jak ona to zrobiła, naprawdę. Co to było w ogóle?
Bastard assassins. How did they know?
To był chyba, wiecie co, jakiś... Nie, no tak, super, znowu nic. Eee, fajne te skrypty, takie, takie nie za dobre. No i czemu strzelasz, cepie, no? Rozumiesz, gościu, że możesz uszkodzić swo- swojego zleceniodawcę strzelając? Jesteś gamoniem i nie umiesz strzelać, no i znowu, patrzcie, no. Dobra, z tą czwórką powinienem sobie raczej poradzić. Tak mi się wydaje. Ja no nie mogę, no ale widzicie, widzieliście, jaki to był chamski skrypt, że ona mnie nagle wykryła? Bo ona mnie nie miała prawa widzieć za ściany, no bez przesady, no co to miało być w ogóle? Nie miała prawa mnie zobaczyć. To było tak drętwe. Wesele jest ogłuszony, idź go zabić. No co ty nie powiesz? Co ty kurde nie powiesz, naprawdę? Dobra, zobaczmy wspomnienie.
Remember what I taught you, Marie.
Oui, Mama.
Francois Thomas Germain, for your crimes against the Templar Order, you are cast out. Let any man offering succor to the exile share his fate.
Fool. Somebody speaks to me. Now it's mine de la Serre. De la Serre!
Milady, you have a caller. I need your help, Marie.
You were right. King Louis's been talking to all sorts he shouldn't have. Plotting against the revolution out of one side of his mouth, while he promises to support the Constitution out the other.
Good. I trust you can get this information into the proper hands, Monsieur Le Pelletier.
Of course, Grandmaster. With this evidence in hand, the king's conviction is certain.
A wiecie co? Przeszukajmy ją jeszcze, może coś ma ciekawego. E, tylko dziesięć liwrów miała przy sobie, ale biedaczka. No dobra, którędy ja mogę uciec teraz? Tędy mi się pokazuje ucieczka. Dobra. Mm. No to nie lepiej po prostu tędy wyskoczyć i już? Dobra, tam mieliśmy to odwrócenie uwagi poprzez fajerwerki. No dobrze, udało się. Ale mi grę zacięło. No dobra. Mm. Uratuj Tomasa Leweskę. Aha, to był cel poboczny. A, mniejsza z tym. No dobra, no i co, to jakby koniec? Rozumiem, że to tyle, tak? Aha, i mamy wspomnienie trzecie w tej sekwencji. Skoro Marie Levesque nie żyje, pora odszukać Alice i opuścić tę okolicę. Eee, a wiecie co? Zróbmy sobie drugą misję. No, zróbmy ją od razu. Bo jakoś nie za specjalnie mi się chce w tym momencie robić kolejne poboczne rzeczy. A ta misja, jakby nie patrzeć, kontynuuje trochę wątek tego, co mieliśmy tutaj sekundę temu dosłownie, więc e, myślę, że możemy na tą misję się jeszcze udać. No, zrobimy sobie od razu dwie fabularne. Chociaż, kurde, a co mamy innego lepszego do roboty? Poczekajcie, przejrzyjmy to na spokojnie. No bo mamy takie cel z kategorii, znaczy zadanie z kategorii zlikwiduj swój cel, tu mamy znowu ten fragment mechanizmu, te zabójstwa. Mhm. Nie wiem, co by moglibyśmy jeszcze porobić, szczerze mówiąc. A, to mamy tego księdza dalej do odszukania. <laughs> To też by się przydało zrobić. A może byśmy z tym księdzem spróbowali fakt... A dobra, okej, spróbujmy z tym księdzem. Niech będzie. Spróbujemy w końcu tego księdza ogarnąć. Dla Cafe Theater. Niech będzie. Tylko czekajcie, ja sobie to jeszcze oznaczę. Że gdzieś tam się musimy udać. Dobra, także fabułą zajmiemy się już może faktycznie w odcinku kolejnym. Zaangażujmy się trochę w tą grę. W sensie, wiecie, no ja się staram angażować, tak, ale czasami ee, po prostu przez pewne rzeczy, no mówię, tak samo tamta Marino, jakim cudem ona mnie wykryła przez ścianę, to właściwie przez dwie ściany. No nie mogła mnie zobaczyć. To nie miało racji bytu. Niemożliwe to jest.
Po prostu przez takie rzeczy się trochę odechciewa. Bo to był ewidentnie chamski skrypt, który, nie wiem, no był skryptem pokroju ze strzelanek Call of Duty. Tylko że tam skrypty jak najbardziej są na miejscu, a tu to niekoniecznie aż takie drętwe te skrypty. Eh, cóż. Dobra, witam serdecznie. Was to się na szybko pozbędziemy w sumie, bo pamiętam doskonale tą misję, wiem co tu się działo. A, o ty kurde. Dobra, skontrolujmy gościa. To jest w ogóle śmieszne, że mamy broń na pięć diamentów, a tak sobie średnio z nimi radzimy. Dobrze, i teraz tak, zanim tego całego księżulka odszukamy na tym obszarze, to jeszcze zdejmiemy sobie tego strzelca. Oż cholera jasno, ile was tu jest? No tego to się nie spodziewałem. A, nie widzisz mnie, nie widzisz mnie. Dobra, ale w sumie dobrze, że tu weszliśmy, bo teraz będę mógł zdjąć tych strzelców. Nie, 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 nie. Będę mógł ich zdjąć i będzie o wiele prościej tutaj to wszystko zrobić. Dobra, ja widzę ten swój... Wow, wow. Czemu ja tyle życia nie mam? Co jest? Dobra. Okej, wyjaśniony. Ktoś jeszcze do mnie strzela? Tamten jeszcze. Dobrze. No i teraz tam cała ekipa jest. A czekajcie, bo ten ksiądz ucieka. O kurde. Trzeba go złapać. Tylko gdzie on w tym momencie... Gdzie on uciekł? Eee, no i chyba mi się anulowała misja, co? No, no way, że mi się anulowała misja. Proszę nie, proszę nie. Gdzie to Cafe Theater jest? Nie, misja się nie anulowała. No ale ja tego księżulka nie widzę. Eee. No to lekki przypał. Czy wy możecie się już odczepić ode mnie? Ile wy jeszcze będziecie mnie wykrywać? Zbadaj obszar, no dobra. Czyli faktycznie mamy tu do czynienia z tą responsywnością, którą tak... Co jest? A czemu wy mnie nagle widzicie wszyscy naraz? Którą to tak się twórcy wielce chwalili? No ale bo chciałem wykończyć tego gościa. Kurde. Stary, nie ma co bić w ten dzwon, tu już nikogo nie ma, a jednak są. Nie mam lekarstw, nie mam le- nie mam lekarstw! Ardo, odejdź!
O kurde, czekajcie, ale ten księ- księżulek to naprawdę, no... To jest totalnie przerąbana misja, nie? Mogę z tobą pogadać? Nie za bardzo, nie wiem jak oni mnie nie widzą, ale okej.
I'm looking for a man called Renard.
Never heard of him.
Are you sure?
Um, no, don't hurt me. I, I don't know much, but I'll tell you what I can.
No to mów. No, ale halo, no to powiesz coś czy nie? Mhm, no to naprawdę dużo mi powiedział. Nie ma co. Powiedział mi tak dużo. No kto mnie widzi? Nie wiem. No dobrze, to jeszcze raz może spróbujmy ten obszar zbadać, ale znowu nie mam lekarstw, no. No jak ja mam to teraz z wami, panowie, rozwiązać? Najchętniej berserkerem bym go strzelił. Tylko to trzeba z jakiejś takiej pozycji, gdzie nie będzie przypału z tego powodu. Mm, tylko tutaj berserker nie sięga, no i to jest taka zabawa. Mnie tu nie ma, mnie tu nie ma. Kurde, gonią mnie tu, czekajcie, do siana, do siana, do siana, do siana. Dobra, i niech oni się tam klepią. Miejmy nadzieję, że to w końcu wyjdzie. Ja pierniczę, no co za misja. Ja zje... A czemu jest dwóch zarażonych berserkerem? Co, oni dostali we dwójkę jedną strzałką? Dobra, z jednej strony bym tu wszedł, ale... Nie wiem, czy oni mnie przypadkiem nie zobaczą. No bez kitu, czemu oni we trójkę są zarażeni? Nie wiem, dziwne. Dobra, poczekajcie, przebiegnę szybko. No ale to szybko to miałem na myśli szybko, a nie... Ajku. O, dzięki.
An address? That's just sloppy.
Dobra, nareszcie. Nie, no i zobaczcie, jakie, jakie to są chore skrypty, nie? Widzicie to? Zbadaj adres i nagle wszyscy przeciwnicy się tu zrespawnowali. To jest chore. Ja nie wierzę, no. Nie, no i zaś tu są wszyscy. Nie mogę, no nie, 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 po prostu nie. To są misje dla asasynów?
No jeśli mi ktoś powie, jak ja miałem to zrobić bez wykrycia, to go pozdrowię serdecznie, nie? Znaczy z tym berserkerem tam na dole, no dobra, to mi się udało, ale tutaj w domu? Jak miałbym zrobić to w domu bez wykrycia? No, Arno, nie, no nie, stary. Tu musisz robić unik, jak ja ci mówię, jak ja, ja ci, jak ci wciskam X-a, a nie pół minuty później. Ja pierniczę, gdyby tak res- słaba responsywność sterowania była w Dark Souls, to ja nie wiem, jak ja bym w to grał. Ja patrz, no już, już wszyscy widzą, nie? Już, wszyscy. No ci to rozumiem, tak, ale... Eee. To są tak chamskie skrypty. Skąd nagle trzydziestu strażników się w jednym domu wzięło, jak minutę temu ich jeszcze tam nie było? No przecież to jest jakieś nieporozumienie, no serio. Dobra, zabijcie mnie, no. A czekajcie, to jest ten chłop, którego ja mam ubić. To może jak to z... A, dobra.
You think you can kill me?
Ty mi stary wytłumacz, jakim cudem nagle pojawiło się tylu strażników w domu, jak tu jeszcze nikogo przed chwilą nie było. To jest jakiś żart, serio. No nie no, super, że mnie wykrywa gościu na respie, nie? <laughs> Genialne, genialne. Nie wierzę, co tu się dzieje po prostu. No weź, że go strzel. Dobra, pozdrawiam. Dobrze, on jest tu na piętrze. No nie, tu... Co jest? No przecież ty mnie nie widzisz, Gamoniu! Nie no, zobaczcie, jak oni biegają w ogóle. Patrzcie na tą sztuczną inteligencję, co oni robią, nie? Dlaczego ja straciłem nagle pół H P, jak nikt do mnie nie strzelił nawet? Nie no, rób. No nie wiem, co się dzieje. Zabij go. Dobra, cel zrealizowany, pozdrawiam. Na górę, na górę, na górę, na górę. Arno, na górę, na górę, na górę! Ja pierdzielę. Dobra, szybko, szybko, szybko. Spadamy stąd. Spada, Arno, na dół, w dół! Nie, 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 proszę nie, proszę nie, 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 nie. Uciekaj, uciekaj. O ja pierdziu, mamy to. dwadzieścia pięć tysięcy liwrów dostałem. Oho, to było warto, to było warto zdecydowanie. O ja, ale, ale nagroda. Dobra, ale poczekajcie, <laughs> przede wszystkim w takim razie skoczmy do sklepu, bo yy, moje życie zaraz yy, się zakończy. Tragicznie.
Ja pierdzielę. Co to było? <laughs> Co to była za misja? Ale dobra, satysfakcja jest teraz nieziemska, bo dostaliśmy dwadzieścia pięć tysięcy kasy, to jest od cholery. Możemy sobie kupić teraz jakieś lepsze wyposażenie. To mi się podoba, dawaj lekarstwo. Jeny, co to było? Dobra, czekajcie. Yy, postać, wyposażenie. O kurde, dobra, to może polecimy po kolei, niech będzie ten kaptur teraz. Yy... Bo tak, nie to, nie to, nie to. Yy, mistrzowski kaptur burżuja, właśnie, to bym chciał. O kurde. Ale żem teraz dorobił, to było dobre, to, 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 to mi siadło, to mi siadło. A co mi dało ulepszenie tego? Okej, no myślę, że możemy sobie to zrobić, bo to nam ulepszy wzrok orła. To też się przyda. O kurde. No to, to jest, ta, ta misja siadła naprawdę mocno. No dobrze, moi drodzy, to myślę, że tym akcentem, albo jednak nie, zrobimy sobie jeszcze jedną misję. trzy i pół tysiąca, zimny trup. Zlikwiduj swój cel, dobra, dawaj. A nie, okradnij, przepraszam. Ja, ja nie umiem nawet już czytać. Dobra, lecimy. O kurde. No dobra, to się nie dziwię, że ta misja była taka trudna, szczerze mówiąc, bo... Bo zobaczcie, ile dostaliśmy za to wynagrodzenia. dwadzieścia pięć tysięcy liwrów, to jest naprawdę bardzo dużo. O, lekarstwo miałeś, dzięki. Wow, nie chciałem tu wchodzić. No nie, no sporo kasy, no dobra, to w takim razie rozumiem, czemu to zadanie miało taki wysoki, horrend-, horrendalny wręcz poziom trudności, ale jak najbardziej się opłaciło. No dobrze, to słuchajcie, będziemy sobie tu odcinek kończyć, w następnym będziemy sobie kontynuować fabułę. Mam nadzieję, że, że się wam podobało, jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz, no i zobaczymy się jutro w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Unity. Na razie.